Siemano, widzę w następnym odcineczku. Dzisiaj po mega długiej przerwie udało się złapać z riderem z kanału R U F. Witam.
Siemano.
No i co, jesteśmy na Kazurce, jest trochę wietrznie. No ale klasycznie popróbujemy coś pośmigać. Masz w ogóle nowy rower, więc ciekawy jestem, czy wraz z nowym rowerem jakieś może nowe umiejętności doszły.
Takie. No to raczej nie. <laughs>
<laughs> Mogło być ciężko, ale ogólnie też widziałem, bo tam cały czas na bieżąco jestem, oglądam twoje odcinki, relacje i tak dalej, że tam się zadziało dużo na backyardzie, więc mam nadzieję, że mnie zaprosisz za jakiś czas i...
Tak. No już cię zapraszam.
No dobra.
<laughs> A za jaki czas?
<laughs> No to zobaczymy, bo to loteria jak zawsze.
No zobaczymy, no.
No i tam zobaczymy, co tam żeś wykminił, ale wygląda mega porządnie i mega dobra robota.
No jest, jest fajnie, jest pew-, sporo niedociągnięć, ale no wydaje mi się, że spocik jak na tamto miejsce jest fajny.
Zawsze może być lepiej, pamiętaj.
Ma potencjał.
Dobra, to co, nie przedłużamy i będziemy się rozgrzewać na półpiętrze.
Jest.
Dobra, lecisz pierwszy?
Lecę pierwszy.
No dawaj. O kurde, no nie! Pierwszy zjazd już się wdupcyłem w bagno. Oho. A! W bagno! I Polaczek był, wszystko było. Oho. Pojeździliśmy chwilę na linii i teraz idziemy na treningóweczkę, bo ogólnie teraz powstała nowa treningóweczka tutaj i sobie ją poskaczemy. Już kiedyś ją skakałem, ale akurat wtedy nie nagrywałem. I ogólnie jest o wiele lepsza, mega spoko teraz jest. Ale powiem wam też, że warunki to nawet dla koneserów nie są, więc naprawdę mega ciężko się jeździ. Kurde, jakby tak trochę rozmyło to wybicie? Wydaje mi się, że wcześniej było bardziej płynne. Kurde, no nie wiem, nie wiem. Ale ogólnie i tak jest milion razy lepiej niż była ta wcześniejsza treningóweczka. Teraz ogólnie zauważyłem, że tam jak się zawsze zawracało, to tam jest taki spine i tam można jechać dalej. I dorobili tam traskę.
O. Aha, i stąd się skacze tam. Kurde. Nieźle. Lecimy to jeszcze raz i tym razem do końca. O. O. Dobra, myślałem, że tam trzeba troszkę szybciej na tą hopkę. Się okazało, że nie trzeba aż tak szybko. I jeszcze mnie tak do prawej strony wywaliło. No, mega riski było. <laughs> O ku... <laughs> Ale mnie podbiło pod sam koniec. Na początku dobrze mi się kręciło trójkę, a później tak podbiło i mówię o! O kur...
To nie było źle.
Zatrzymał się nagle, było tragicznie. Bo zahaczyłem nogą o przednie koło w powietrzu i się zatrzymał kręcić.
Nie było źle. No nie było źle, dawaj jeszcze raz.
<laughs> I ja tak robię od półtorej roku i nic się nie zmienia. Co najwyżej wsadzę przednią nogę na pedał, a tak to tylnej w życiu nie przełożę. Jak, za...
Wydaje mi się, jakbyś tak się uparł na jeden, dwa dni, to byś się ogarnął.
Jak zacząłem katować tail whipa, to wtedy miałem tak, że przekładałem tą nogę i raz go prawie wylądowałem, ale to wtedy przednia noga mi się ześliznęła i dotknęła tego.
Aha.
A teraz nie potrafię. Z treningóweczki przenieśliśmy się na małe stoliczki i pewnie pójdziemy jeszcze na yy, średnie kickerki, bo przestało wiać. No i co? Lecimy na początku na małe stoliczki. No i idziemy spróbować swoich sił na kickerkach. Mam nadzieję, że jakoś bardzo przeszkadzać ten wiatr nie będzie.
Yo! Backflip na rozgrzewkę, bardzo dobra sprawa. Niepotrzebnie hamulec wciskałem. Ale wieje. Boję się tej nogi zdjąć. Kur. U. Nie no. Mam gdzieś tą sztuczkę normalnie. Tak się boję tej sztuczki. Ja już normalnie zapomniałem, jak się na knaka robi. Ja kiedyś lubiłem tą sztuczkę. Ej, powiem ci, że dzisiaj naprawdę coś jest nie tak.
Wieje strasznie ogólnie.
No wieje. Ja na przykład nie umiem żadnej sztuczki zrobić. Jest tragicznie. Nie czuję tego vibe'u.
No nie.
Na, zawoda- na zawodach trochę czułem ten vibe.
Ja... Ja też nie czuję vibe'u, bo się wjeżdżam w rower cały czas.
Ah. Ale klip, dobre, o mnie się nie martw. Yo! No to co, chwilę dzisiaj pojeździliśmy, ale zawijamy interes, bo wieje i ogólnie dzisiaj jakiś taki średni vibe. No i co, ja mam nadzieję, że za niedługo, w najbliższym czasie wybiorę się do ciebie i tam będzie jakaś fajniejsza sesyjka niż, niż dzisiaj jakieś drewniane skoki, ale najgorzej chyba nie było.
Jak najbardziej. Jak najbardziej zapraszam. Ponagrywamy, pojeździmy, zrobimy dla Was fantastyczny content. Dziękuję bardzo.
No i co, jak wam się taki odcinek spodobał, to łapeczka w górę z dzwoneczkiem. No i zapraszam was do Ridera na kanał, który będzie wam wyświetlał. No i co, do następnych odcineczków zawsze w niedzielę o dwunastej. Nara.